Tu jesteśmy przy selerze naciowym. On tu nie chciał rosnąć i został podlany po prostu tym Growfastem naszym. I to widać wyraźnie, gdzie te rośliny są duże. Tutaj już są mniejsze, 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 a tam całkiem. No i to przyspieszyło wzrost. Ładne wybarwienie, zapach bardzo intensywny. To później w sałatkach wychodzi kapitalnie. No i zapach ma niesamowity. Także tu było tylko raz podlane, bo nie chciał rosnąć, no bo przyjął się ładnie, a wzrostu było zero. W tej chwili widać, że chce żyć, daje ładne przyrosty, ładna zieleń, jest zdrowy. Myślę, że warto to zacząć stosować na warzywa, bo efekt jest piorunujący. No, tutaj mam potąd, a tutaj takie malutkie, rachityczne, bez tego środka. Brukselka, kapusta brukselka była porażona. Zrobiłem tylko jeden oprysk i w tej chwili już nie ma śmietki kapuścianej. Czyste jest. Po jednym oprysku tylko. Ciekawe. No i zaczęła rosnąć. Bardzo ładnie. Także widocznie działa to na wiele warzyw. Na wiele roślin. Po prostu się coś wydarzyło tutaj i żona poprosiła, żeby to popryskać, żeby nie stosować chemii. No i zostało tym opryskiwaczem. Popryskałem te roślinki ładnie, raz tylko. Teraz widzę, znowu by trzeba było, bo jakieś gryzące owady są, ale to już nie zaszkodzi tym roślinom. To już jest połowa września, także czekamy na brukselkę. O.